Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Jachty, skutery, sprzęt do windsurfingu czy do nurkowania – wszystko, czego pragną miłośnicy sportów wodnych, będzie można zobaczyć na Olsztyn Water Expo dwa tysiące szesnaście.
Warmia, Mazury i żagle, z czego wynika ta siła przyciągania?
No jak wiemy, Warmia Mazury to kraina tysiąca jezior, więc gdzie szukać najlepszych warunków do uprawiania sportu, jak nie tutaj?
No właśnie, to miejsce też nieprzypadkowe, C R S Ukiel. Skąd wybór tej lokalizacji do organizacji targów?
No w Olsztynie to chyba najlepsze miejsce do tego typu imprez. Jak wiemy, prezydent i Rada Miasta zainwestowali potężne pieniądze, żeby zrewitalizować nasze nabrzeże, więc to, co widzimy tutaj na Słonecznej Polanie, robi bardzo duże wrażenie nie tylko na nas, olsztyniakach, ale i na wystawcach, którzy przyjeżdżają tutaj przed podjęciem decyzji, czy się pojawią na targach.
No właśnie, to miejsce lada chwila wypełni się straganami, e, tymi wszystkimi stoiskami, gdzie będzie można oglądać i sprzęt, no i popytać fachowców o e, rzeczy związane z branżą, tak powiedzmy w największym skrócie. E, czym chcecie zaskoczyć wszystkich tych, którzy przyjdą, odwiedzą to miejsce?
Podobnie do roku ubiegłego pojawią się tutaj przedstawiciele zarówno branży jachtów motorowych, jachtów żaglowych, osprzętu do łodzi, sprzętu pływającego wszelakiego, od kajaków przez skutery wodne, po flyboard, tak, który jest w tej chwili bardzo popularny i myślę, że to będzie spore zaskoczenie, pokazy flyboardowe w Olsztynie.
Kto jest adresatem Olsztyn Water Expo dwa tysiące szesnaście?
Olsztyńska impreza adresowana jest do wszystkich tych, którzy kochają wypoczynek na wodzie. Nie jest to impreza stricte dla przedstawicieli branży, ale dla każdego, który lubi spędzać czas nad wodą i chce z bliska zobaczyć, co jest w tej chwili najbardziej popularnego na rynku żeglarskim.
A co jest największym wyzwaniem podczas organizacji takiego wydarzenia?
To jest dopiero druga edycja tej imprezy w Olsztynie i największym wyzwaniem dla nas jest przekonać tą branżę żeglarską, że Olsztyn to jest bardzo dobre miejsce do organizacji tego typu imprez. Wielu jeszcze nie wierzy, że tutaj jest taka infrastruktura, która na to pozwala. Ci, którzy jednak się zdecydowali i przyjechali to zobaczyć na własne oczy, stwierdzają, że lepszego miejsca na Warmii i Mazurach nie ma.
No to przypomnijmy raz jeszcze, kiedy to wydarzenie i jak zachęcimy do tego, żeby tutaj tego dnia się zjawić.
dwudziestego czwartego dwudziestego szóstego czerwca od godziny czternastej w piątek zapraszamy wszystkich chętnych na Słoneczną Polanę, aby zobaczyli coś pięknego na wodzie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.